Witaj na kanale Destination Waiting Room. Kanale, gdzie pacjent może dowiedzieć się więcej o leczeniu za granicą, o podejściu do pacjent design, a także o tym, jak komunikować się z najbliższymi w trakcie ich leczenia długoterminowego. W dzisiejszym odcinku nostalgicznie, ale też brutalnie szczerze chciałabym opowiedzieć o tym, jakie błędy popełniłam przy pierwszych próbach inseminacji, dlaczego one nie mogły się udać, nie skazując inseminacji tym samym na błędny proces. W moim przypadku była to po prostu strata czasu i tylko w moim przypadku, ponieważ o nim chcę opowiedzieć. Chcę też opowiedzieć o tym, co mi ostatecznie pomogło inaczej zmienić swoją perspektywę i percepcję tego, czym jest leczenie się in vitro. Także zapraszam Was do dzisiejszego. Tak jak już wcześniej wspominałam, chciałam zacząć od tego, jak doszło do podjęcia decyzji o inseminacji. Zaraz po leczeniu onkologicznym zostałam skierowana do kliniki leczenia niepłodności i po bardzo krótkim czasie, w sumie 2-3 miesiącach od zakończenia leczenia mojego drugiego nowotworu, zdecydowałam się rozpocząć ten proces. Po krótkiej rozmowie, w zasadzie może po kilku rozmowach tak naprawdę, doszliśmy do wniosku z lekarzem wtedy prowadzącym próby inseminacji, że spróbuję przez może 2-3 miesiące dać czas swojemu ciału i zobaczymy, być może uda się zajść w ciążę w sposób naturalny. Niestety na ten czas, po tylu traumatycznych przeżyciach dla mojego ciała, to się nie wydarzyło. Wedle wszystkich wskaźników byłam na tyle zdrowa, by rozpocząć procesy inseminacji. Natomiast nikt wcześniej, i o to chodzi, to był mój pierwszy błąd. Moje marzenie największe podczas leczenia i podjęcia prób inseminacji było spojrzenie na mnie jako na osobę zdrową. Niepłodną, ale zdrową. Na oddzielenie się od mojej historii onkologicznej, co <laughs> teraz jak myślę o tym, było naprawdę jedną wielką fantazją. Ale wtedy tego potrzebowałam. Wtedy potrzebowałam oddzielenia procesów. Tak mi się wydawało, tak bardzo już przeżułam moje choroby onkologiczne, moje Moje wszystko związane ze mną onkologiczną, ze mną w procesie onkologicznym, że chciałam wyzwolenia. Tym wyzwoleniem było leczenie niepłodności jako zdrowy pacjent, zdrowy pacjent, zdrowy, niepłodny pacjent. I to było dla mnie bardzo, bardzo ważne. I też to spowodowało najwięcej problemów. To, że ja bardzo chciałam oddzielenia, bardzo chciałam niepatrzenia na to, skąd tak naprawdę wychodzi, z jakich procesów wychodzi moje ciało, jak bardzo jest zmęczone, jak bardzo potrzebuję patrzeć na wszystkie leki przypisywane mi z perspektywy tego, co się wydarzyło wcześniej. I ta moja chęć i próba i nadzieja, że wreszcie jestem tylko zdrowa, że nie było choroby onkologicznej, że co nie jest, nie pisze się w rejestr, chciałoby się powiedzieć, było dla mnie najważniejsze. Do momentu to dawało mi nadzieję i siłę, to, że ja nie patrzę na moje ciało, na jego historię, tylko na to, co jest w danym momencie, że teraz zaczynam od nowa, że teraz wszystko będzie dobrze i całkowicie od nowa. To z kolei spowodowało bardzo wiele problemów, ponieważ ja przestałam patrzeć na moją historię wstecz, przestałam być tą osobą też, która była w procesie nowotworowym bardzo decyzyjna, sprawna, wartka, sprawcza, zainteresowana i oddana temu, żeby być zdrową. Dałam całą swoją sprawczość zespołowi medycznemu. Po prostu przestałam się interesować wynikami badań, przestałam być tak naprawdę partnerem w rozmowie. Uwierzyłam, że pierwszy raz i ostatni tak naprawdę oni mnie, nie chcę powiedzieć, że oni mnie uratują, czy dzięki nim zajdę w ciążę bez mojego czynnego udziału. Po prostu będę robić tak, jak jest mówione, tak jak i jakie są wskazania i wszystko się skończy wielkim, szczęśliwym happy endem, że ja po prostu muszę tylko słuchać lekarza, tylko być i tyle. Nie muszę sprawdzać, nie muszę czytać, nie muszę się dowiadywać, mogę być pasywna poniekąd w całej historii. Moja pasywność, brak sprawczości i chęć oddzielenia się od tego, tej smutnej części, tej trudnej części, tej brak integracji tego w kolejnym procesie medycznym, to się nie mogło skończyć dobrze. To, że przeszłość wpływa na teraźniejszość, jest podstawą, jako filolog powinnam to wiedzieć, jest podstawą Nie tylko historii, ale tak myślę, że życie każdego z nas pod względem psychologicznym, medycznym czy historycznym, jak to woli. Ja bardzo chciałam to zanegować i zanegowałam to skutkiem takim, że każda próba inseminacji była porażką. Z każdą kolejną próbą inseminacji czułam się coraz gorzej mentalnie i emocjonalnie, fizycznie, ponieważ przepisane mi leki Clomid spowodowały powrót cyst. A to było najgorszym doświadczeniem z możliwych, ze względu na to, że tak zaczęły się moje nowotwory. I chcąc odciąć się od tego, jak się zaczęła moja podróż onkologiczna, zrobiłam wszystko, wszystko, co w mojej mocy, żeby już nigdy na to nie patrzeć. I jak to w życiu bywa, właśnie tam zaczęłam patrzeć od nowa, jeszcze raz, tylko z inną perspektywą. Moim błędem nie było zaufanie lekarzom bezgraniczne. Moim błędem było to, że przestałam wierzyć, że mogę sobie ufać, że przestałam słuchać siebie, że wyłączyłam się całkowicie z tego procesu, że przestałam chcieć być czynna w tym procesie. Przestałam chcieć budować więź z lekarzami, przestałam chcieć dowiadywać się, dlaczego tak jest. Po prostu chciałam przepłynąć, przejść przez to. Po prostu tak, jak się przechodzi przez most. Czy ulicę w ogóle. Bezrefleksyjnie, tak powiem. I to spowodowało szereg, bardzo wiele ubocznych skutków, jak już wcześniej o tym mówiłam. Ja nie skazuję w tej historii inseminacji na stratę czasu u każdego pacjenta. Nie, wbrew pozorom jest bardzo dużo osób z mojego środowiska, które dzięki inseminacji zaszły w ciążę i szczęśliwie je donosiły. Ale to nie byłam ja. To nie byłam ja ze względu na te wszystkie rzeczy, o których Wam opowiedziałam. To nie było mnie w tym. Po prostu zgodziłam się na coś bezrefleksyjnie. Chciałam zajść w ciążę bardzo szybko. Moje ciało potrzebowało trochę więcej czasu niż tylko te 3 miesiące po zakończonym leczeniu onkologicznym. Przestałam Przestałam, myślę, że ta pasywna część mnie, która nigdy nie wypłynęła wcześniej, po prostu chciała wypłynąć. Chciałam zostać kompletnie zaopiekowana, ale w procesach medycznych tak nie wiem, nie znam siebie z żadnego procesu medycznego wcześniej ani później, gdzie to zadziałało. I to jest moja refleksja też dla wielu pacjentów, którzy są zmęczeni długą drogą leczenia się, niepłodności, onkologiczną, diagnostyczną tak naprawdę. I jak często bardzo, myślę, że mogę to powiedzieć, chcemy zostać uratowani, chcemy nie myśleć, chcemy się nie angażować, chcemy po prostu przez to przejść. Tak zwyczajnie, jak się przechodzi przez most. I nie chcemy o tym pamiętać. Nie wiem, czy da się wyleczyć bez aktywnego zaangażowania pacjenta. Nieskrajnego, gdzie wszystko, każda rzecz w życiu jest podporządkowana leczeniu niepłodności czy nowotworu, to jest kompletnie inny proces. Ja rozumiem te procesy naprawdę bardzo dobrze. Nie chcę, żebyście mnie źle zrozumieli w tym momencie. Wiem, że tak też czasem bywa. Natomiast chcę powiedzieć, że bez aktywnego spojrzenia na siebie w tym, bez aktywnej dedykacji części siebie procesom leczenia i bez zaangażowania w tworzenie relacji, bez spojrzenia na swoje, bez ciekawości, bez spojrzenia na swoje leczenie z ciekawością, zainteresowaniem, zaciekawieniem, takim po prostu, czego się mogę o sobie nauczyć podczas tego, jest o wiele trudniejsze. I znam pacjentów, którzy dopiero po tej zmianie percepcji doszli do niesamowitych rezultatów, które są po prostu godne uwagi, zawsze były. To jest moja historia i to jest moja nauka. Tak naprawdę inseminacja i <laughs> jej wielka porażka w moim przypadku za każdą próbą przyniosła mi nową siebie jako pacjenta. I dopiero po kilku miesiącach od zakończonego procesu inseminacji byłam w stanie otworzyć moje papiery i spojrzeć na wyniki badań i dopiero z tym świeżym spojrzeniem zrozumieć, że to nigdy nie mogło się wydarzyć, że moje ciało jest tak zmęczone po chorobie onkologicznej, że potrzebuje czasu. I dopiero wtedy, kiedy zobaczyłam te wyniki z takim spokojem i podejściem do Do siebie nowym. Zrozumiałam, okej, to się nie mogło udać, ja po prostu potrzebowałam odpocząć. To też jest bardzo ważna lekcja w trakcie leczenia. Brak szacunku do odpoczynku. Czyli podsumujmy tak naprawdę to, jeśli tylko chcecie to zapamiętać, to ja myślę, że odpoczynek i regeneracja pacjenta jest kluczowa w całym procesie leczenia. I przerwy pomiędzy etapami, nowymi etapami leczenia. Dla mnie przerwa pomiędzy in vitro, podejściem do in vitro, a ostatnią próbą inseminacji to było kilka miesięcy i bardzo się cieszę, że ten czas poświęciłam tylko sobie na regenerację, na przygotowanie organizmu i na po prostu odpoczynek. Dlatego zachęcam Was bardzo do tego, żeby spojrzeć na siebie, żeby pamiętać, że czasem są elementy leczenia, gdzie musimy po prostu być jak ten czołg, ale są też momenty w naszym leczeniu, kiedy najważniejsze, co możemy dla siebie zrobić, to odpocząć. I ten brak odpoczynku, ten brak ciszy, spokoju i refleksji powoduje, że nasze ciało nie jest w stanie czasami wyleczyć się szybciej, mimo że bardzo tego chcemy. Dla mnie też kluczowe było to, że czy tego chcę, czy nie, muszę być czynnie zaangażowana w rozmowy, zaciekawiona swoim przypadkiem. Muszę pytać o skutki uboczne leków, muszę patrzeć na siebie jako na swój własny przypadek i muszę też słuchać siebie i pytać. Ciągle muszę pytać. To są lekcje na bazie błędów, o których Wam opowiedziałam, które wyciągnęłam z inseminacji. Jeżeli chcecie podzielić się swoimi historiami, zawsze chętnie czytam od Was maile. Dziękuję za dzisiaj i miłego tygodnia.